Gliszko to generalnie puenty, które są dość wąskie. Ja mam na przykład gainory, one są troszeczkę szerokie tutaj. To jest czubek, który masz, jakby musisz stać na nim zawsze pełną powierzchnią. Masz boks tak zwany, czyli to twarde, co jest tu z przodu. Czasem jak tak nagnieciesz, to zobaczysz, gdzie się kończy. U mnie jest dość niziutki ten boks. Tak z góry jak nagnieciesz. A u ciebie jest dość wysoki. I teraz, jeżeli założysz i będzie cię gniotła puenta tutaj, gdzieś w okolicach tych kostek, to znaczy, że możesz sobie ten boks troszeczkę, i tu się nie bój, możesz go sobie troszeczkę zgnieść, jeżeli będzie cię gniotło. Po drugie, puenta, no ja mam już wygięte, bo ja w swoich troszeczkę już tańczyłam, ale puenty naturalnie nie mają różnicy prawo-lewa i są prościutkie. Teraz, jak są nowe, zazwyczaj się trochę wygina, żeby wyrobić. Więc sięgnę sobie swoje nowe, żeby Ci pokazać, to jest inna para. One są na razie prościutkie. Tak. I teraz. O, dzięki za pokazanie mi. Tak. Dobra. I teraz zobaczysz sobie, że gdzieś w okolicy tej, jak masz tą eskę, jest miejsce, tu można puentę wygiąć, żeby się dopasowywała lepiej do stopy. Tak. Najlepiej łapiąc za czubek, za piętę i ją sobie wyginając, masz górę w ten sposób. Tak. I nie bój się na razie tego robić i staraj się nie wyginać samej końcówki puenty, tylko faktycznie złapać tu, gdzie jest twarda w połowie. Bo tu ci się stopa zgina, nie? I ona musi się dostosować do twojej stopy. Dobra. To może być tak, zobaczymy, że będziesz musiała sobie jeszcze powyrabiać te puenty dodatkowo. Teraz tak, jakie masz wkładki? Te puenty. Okej, dobra, to są super. Ja mam jedną taką, jedną taką, dlatego że jakby tak mi już w tym momencie jest wygodnie. Ale super, że masz silikonowe, bo one zazwyczaj są wygodniejsze. I teraz tak, załóż sobie puentę, wyciągając te sznurki, które są tu z przodu. Ja ich już nie mam, obcięłam, ale tu są te sznurki. Takie gumki jakby. To wyciągnij je na zewnątrz, jak będziesz zakładać całą puentę. Jak już sobie tą puentę założysz na stopę, to zaciągnij te sznurki tak, żeby całe to brzeg puenty dopasować do stopy.
Żeby jeżeli staniesz na tej puencie, to tu ona nigdzie się nie rozszerzała, tylko była dopasowana tutaj do twojej stopy. I teraz tak, teraz troszki. Najpierw skrzyżuj sobie nisko, niziutko i tak samo nisko, ledwie tuż nad kostką je obkręć. Tak, nie wyżej. One muszą być nad kostką, ale ledwo nad kostką. I faktycznie je sobie tak, nie mocno, ale tak, żeby przylegały całe do twojej stopy, do twojej nogi. I jak sobie zakręcisz, i jeszcze możesz raz przełożyć, aha, i do tyłu. O, i nisko cały czas, nie za wysoko, bo wiesz co, tu łydka pracuje i kiedy będziesz się zginać i prostować, to mogą ci się wbijać te troszki niepotrzebne. I teraz zawiąż sobie je z tyłu na dwa supełki, normalnie. I taki hak życiowy, jak zawiążesz sobie na dwa supły, to te supły, te końcówki, które tutaj latają, biorę i chowam pod te troczki, które mam już zawiązane wokół stopy. Czyli tutaj, za kostką. Tam jest taki dołeczek za kostką. Po wewnętrznej stronie stopy. Tak, lepiej. I dobra, i teraz druga. I nie bój się, jeżeli w trakcie poczujesz, że na przykład troszki naciskają ci na łydkę, bo żeby wyczuć sobie, jak dokładnie, tak, pamiętaj, mocno zaciągnij tą nitkę do siebie. Tak, tak, nie bój się. Tak jest. No, wyczucie, jak ty zawiązać troczki, żeby były mocno, ale nie za mocno, jest bardzo jakby indywidualne i nie ma na to, każdy ma inną stopę, więc też nie ma na to rady specjalnie. Super. Dobra. Tak chciałam przejść sobie to powoli. Teraz puenty są często bardzo wrażliwe na ciepło. I im dłużej w nich będziesz tańczyć, tym one będą się robić coraz większe. Tak samo w czubku tu, w boksie i w podeszwie.
Więc nawet jeżeli teraz są twarde, to zobaczymy sobie, jak w trakcie to wyjdzie, jak będą coraz, coraz większe. To oczywiście zależy też od firmy, ale Grishko są zrobione z gipsu. I znaczy gips, dużo kleju, karton i płótno. Czyli to wszystko jest czymś, co jeżeli włożyłabyś na przykład je do pralki, to miałabyś baletki, bo to wszystko by się rozpuściło i rozmemłało. Niektóre mają w środku plastik, na przykład moje mają w środku plastik, więc można je prać, ale to jest ewenement. Dobra, super.